Dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Nazywam się Gabriela Gacek, mieszkam w Pisarzowicach. Chciałam opowiedzieć moją historię związaną z firmą DuoLife, z produktami firmy DuoLife, gdzie produkty bardzo dobrze na mnie wpłynęły, gdzie jak pierwszy raz spotkałam doktora Kardasza, to powiedziałam sobie, ja tu muszę przywieźć całą wieś, żeby usłyszeli człowieka, któremu bardzo dużo zawdzięczam. Pierwsza moja choroba to bóle niesamowite kręgosłupa, nie mogłam chodzić, zastrzyki, karetki pogotowia i te inne sprawy. Zaczęłam używać produktów. Pierwszy produkt, który używałam, był DuoLife Dzień, drugi produkt Prostyk i ProSelect. Okazało się, że przepukliny, które mi tak dawały w kości, jedna 8 mm, druga 6 mm, po półtorej roku zniknęły. Operacja miała być w 2015, skierowanie na operację 2013, kręgosłup, rezonans kręgosłupa, lekarz mówi, to nie pani chyba rezonans, bo tutaj nie ma tych przepuklin. Ja mówię, no to proszę sprawdzić w moich papierach i wszystko wyszło na jaw. 30 profesorów, 30 lekarzy, którzy byli na tym konsylium, byli w ogóle w szoku, że nie ma tych przepuklin, więc to jest pierwsza moja choroba, a druga od szóstej klasy szkoły podstawowej ciągłe migreny z niesamowitym bólem, już nie mówię o tym dźwiękowstręt i światłowstręt, ale tak się rozpoczynały bóle, że najpierw były takie jakby zaćmienia, które powodowały utratę wzroku. Jak się to wszystko rozwinęło, trwało to około pół godziny takie rozwinięcie takiego zaćmienia i potem jak już to zaćmienie przeszło, niesamowity ból głowy, gdzie nigdy nie życzyłam żadnemu wrogowi. Jeden lekarz, drugi lekarz, trzeci, neurolodzy, rezonanse, tomografy, niestety to taka uroda. Gdy zaczęłam pić DuoLife, jakby zaczęły te migreny tak jakby się rzadziej jakby pojawiać, potem znowu mocniej. Pytam doktora, panie doktorze, co się dzieje? A on mówi tak, to co się długo psuło, powoli naprawiaj. Pij dużo wody, DuoLife i zacznij stosować Promigren. Promigren to jest mój ulubiony produkt, zawsze go mam w torebce, bo jak tylko się zaczyna ta akcja z moją głową, czyli zaczyna się to zaćmienie, 5 promigrenów do wody, popijać szklanką potem wody i po prostu do 15 minut nie ma migreny. Kto ma migrenę, to naprawdę polecam. Dziękuję serdecznie za uwagę. Było miło.